Ej, Abra, a gdzie ty w ogóle teraz lecisz?
Lecę na premierę mojego nowego sklepu Abra Team www.abra.it. Nowe produkty, nowa jakość, wysyłka w 24 godziny i limitowane zdjęcie z autografem do każdego zamówienia gratis. A pierwszy 1000 autografów jest także podpisany na odwrocie. Premiera już w piątek, 17 listopada. Wbijaj w pierwszy link w opisie. Start sklepu już dzisiaj o 13. Yo, widzowie Fortnite'a, pewnie się po mnie nie spodziewaliście, ale w momencie, kiedy ja to nagrywam, słuchajcie, właśnie wyszła nowa aktualizacja. Mamy samoloty, mamy Tommy Guna, mamy właśnie ten zimowy biomek, więc lecimy. Jestem ciekaw, słuchajcie, jak to będzie wyglądało. Tylko że tam pewnie będzie leciał każdy, no bo tam są samoloty, więc ja powinienem wyczaić miejscówkę gdzieś, słuchajcie, wcześniej, żeby pozbierać itemki, na przykład tutaj, albo na przykład ten domek. Myślę, że ten domek, słuchajcie, mógłby być fajny. Tutaj leci gość na dwie skrzyneczki, tutaj jest jedna skrzyneczka i od razu małe poteczki, więc myślę, że dobrze byłoby, słuchajcie, sobie tutaj to zgarnąć i już od razu będziemy... O kurde, patrzcie, co my mamy, patrzcie, co my mamy. Dobra, tylko żeby unikać teraz tego kolesia i będziemy mieli, słuchajcie, 100 na 100. Mamy jeszcze tutaj jakiś karabin, więc będzie, słuchajcie, dało się ich tutaj porozwalać, ale tam się typeczki klepią. No będzie grubo, słuchajcie, będzie naprawdę grubo, więc jedziemy. Dobra, tamtego typa już tutaj nie ma. Ja sobie wbijam tutaj. Okej, mamy, słuchajcie, strzelbę. Czy to jest deska? Dobra, jedziemy na desce w takim razie. Dawajcie, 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 let's go! O kurde, no i dobra, tu jest faktycznie typo, więc dawaj, dawaj, wysiadka, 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 wysiadka. Rozwalamy tego typa, dobra, dzięki, pozdrawiam serdecznie, zabieram oczywiście od niego wszystko. I tutaj jest kolejny, oj, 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 dobra, dawaj go, dawaj go, dawaj, dawaj, on ma zero, on ma zero, on ma zero. Gdzie on uciekł? No dawaj go, kurde bele, on już myślał, że tutaj przede mną zwieje, ale nie tym razem, wariacie, nie tym razem. Dobra. Musimy się upewnić, słuchajcie, gdzie ktoś tutaj jest, bo tutaj będzie mnóstwo ludzi, widzicie, na przykład tego typa tam, kurde, ale jazda, ale jazda, no jak tu są samoloty, to na pewno będzie się działo bardzo, ale to bardzo dużo. Tutaj taktyczny pistolet maszynowy, słuchajcie, nie kojarzę, abym go wcześniej, słuchajcie, miał. Ej, on może być naprawdę ciekawy, dobra, no to co, lecimy, słuchajcie, ich tutaj rozwalać, tylko tak, to mogłoby, słuchajcie, przenośny bunkier to jest dobra opcja, ale na razie sobie odpuścimy. Pójdziemy sobie do tego domku, bo tutaj właśnie był, słuchajcie, koleś i chciałbym przetestować ten pistolet maszynowy, tylko czy ten koleś, słuchajcie, jeszcze tutaj jest? Jakby był, to zapraszam. O, znowu mamy dechę, słuchajcie. Znowu mamy dechę. Dobra, słyszę, tutaj jest, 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 jest. Tylko gdzie ty teraz jesteś, A, tu jest za nami. Dobra, jedziemy go, słuchajcie, jedziemy, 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 jedziemy. Dobra, jest rozwalony, słuchajcie. Nawet miał tutaj koronkę, więc oczywiście koronkę sobie tutaj podniosę. I teraz tak, słuchajcie, dawajcie, przeładujmy to, bo to może być fajne. Mamy tego czepiaka, czy jak mu tam, to też jest spoko. Można by go, słuchajcie, w sumie wziąć zamiast tej wyrwy, tak bym powiedział, że to może być dobra opcja. Mamy tą deskę, ale pytanie, czy tutaj koleś jeszcze cokolwiek zostawił? Mnie się wydaje, że pewnie nie. Okej, tam się klepią, tu są bandaże. Dobra, i tak sobie tutaj pozwiedzajmy. O, jakieś tam ammo zawsze wleci, ale ja bym chciał ten samolot, słuchajcie, zobaczyć. Naprawdę, chciałbym, słuchajcie, to sobie obczaić, a samolot wiem, że w którymś z tych hangarów powinien się, słuchajcie, znajdować. Dobra.
Zanim tam pójdziemy, to dawajcie jeszcze weźmiemy sobie, obczajmy ten domeczek. Znaczy ten domeczek, ten mikro hangar, nie wiem, co to nawet, słuchajcie, tutaj jest, ale tutaj powinna być właśnie skrzyneczka, jest nawet skrzyneczka, więc dawaj, rozwal tutaj. O kurde, ty, a... Balony! Wow, dawno nie widziałem, słuchajcie, balonów, a ja kiedyś gigantycznie lubiłem balony, wiecie, w Fortnite, no wziąłbym je, ale ten czepiak chyba, słuchajcie, jednak nam się bardziej przyda. Dobra, czy ktoś tutaj jest, tego nie wiem, wiem tylko, że mam bardzo słaby, słuchajcie, karabin i to mi średnio siedzi, no, to mi, słuchajcie, średnio siedzi, ale dobra, zejdźmy sobie tutaj na dół, okej, i może byśmy się właśnie wbili do tego hangaru? Dobra, czy tutaj ktoś, słuchajcie, jest? Na razie nie widzę, tam była apteczka, no można by ewentualnie sobie ją tutaj stąd zgarnąć. O, coś wali, coś wali, ale słuchajcie, aj, nie, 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 daj mi ten samolot, daj mi ten samolot, o, tylko on mnie teraz interesuje, no nie? Dawaj, wsiadamy w takim razie, okej, o kurde, o kurde, jak się nim podlatuje w ogóle, ty, ja nie umiem! Dawaj, dawaj, jedziesz! Dopalacz, dopalacz, mordo! Dawaj, dopalacz! Nie, nie w tę stronę! Dobra, ja muszę stąd zwiewać, słuchajcie, ja stąd ewidentnie zwiewam, nie? W tym momencie. I ja cię kręcę, nie umiem, słuchajcie, w samoloty i to chyba po prostu nie jest ewidentnie zajęcie dla mnie, więc sobie stąd uciekamy. Dobra, dawaj. No, no kurde, daleko to jest, a gość zaraz będzie mnie, słuchajcie, atakował, więc ja sobie stąd zwiewam. Ej, jestem takim nubkiem, jeżeli, słuchajcie, chodzi o takie itemki, więc uwaga, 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 dobra, uciekamy. Dawaj, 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 no on jest za daleko, ten czepiak, no. Dawaj teraz i siup, okej. Zawsze, słuchajcie, musimy sobie tutaj właśnie pomagać nim, dobra, okej, dawaj, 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 dawaj. I może uda się, słuchajcie, uciec przed tym typeczkiem. Ja bym sobie tutaj wypił, słuchajcie, tą potkę. O kurde, no tutaj grubo, słuchajcie, się dzieje, nie? Ja mam niski level, a jednak te typeczki tutaj mnie ogarniają totalnie, więc uciekamy. Szkoda, słuchajcie, szkoda tego samolotu. Okej, tam gość leciał, czy mi się tylko wydaje, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Obserwuję, słuchajcie, okolice, ale dobra, spadamy stąd, spadamy ewidentnie. Mam bardzo mało, słuchajcie, tutaj leczenia, mam mało w ogóle itemków i odwaliłem najgłupszą manianę, jaką chyba mogłem zrobić, słuchajcie, w ogóle ever, no nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, tutaj mamy, słuchajcie, jeszcze coś takiego śmiesznego, więc sobie tutaj to weźmiemy. I czy tutaj, słuchajcie, będzie jakieś leczonko? Jest leczonko. Dobra, no to w takim razie zamiast tego weźmiemy. Tutaj, słuchajcie, jest jakiś pistolet maszynowy też, ale go olewamy, bo my mamy ten nowy. Znaczy, nowy. No wiecie, on kiedyś już był, no nie? Ale dla nas jest w tym momencie, słuchajcie, bardzo nawet powiedziałbym nowy. Okej, czy tu jest jakiś koleś? Nie widzę. Ej, dobra, uciekamy na razie sobie z tego biomku, bo tutaj się dzieje dużo, słuchajcie. 50 osób zostało. A ja bym nie chciał, słuchajcie, tego zwarzywić, a chciałbym znaleźć jednak jakąś formę leczenia. Chciałbym, słuchajcie, mieć jakiś normalny karabin, taki w miarę sensowny, bo w tym momencie, słuchajcie, jest totalna lipa. Oni się tam klepią, ale mówię, ja idę szukać tutaj... O, dobra, jest typo. Jest, słuchajcie, typo, tylko że ja niestety, no, mam na daleko tylko to, no nie? O, są też grzybki, dobra, grzybki mogę sobie tutaj zjeść, no ale one dają po 5.
Dawaj szybko zjedz tego grzyba, dawaj, dawaj, dawaj. No lepsze to, ej, bez kitu, lepsze to, słuchajcie, niż nic, no nie? A tymi grzybkami jestem w stanie sobie narobić, słuchajcie, bardzo dużo w sumie. Dawaj, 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 podbij nas tutaj właśnie. I teraz sobie tutaj zgarniemy. Okej, czyli tak, tu jeden grzybek, tutaj, słuchajcie, jest grzybek i zaraz będziemy mieli 100 na 100, nie no, 100 na 100 to nie, ale może jakaś właśnie apteczka, coś się tutaj znajdzie, byłoby spoko. O, tam coś leży niebieskiego, to też zaraz sobie obczajmy. Dobra, dawaj, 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 zjedz tego grzybka, zjedz tego grzybka. I teraz, słuchajcie, wbijamy się tu do środka. Czy tu jest jakiś karabin sensowny? Nie! Ty! Lotnie! Ale ja nie chcę lotni. O, jest bardziej sensowny moim zdaniem karabin. No i pytanie, czy tą lotnię brać, słuchajcie, no kurde, mam tego czepiaka. A lotnia mogłaby być ciekawa, ale dobra, ten czepiak jest spoko. Niech on na razie, słuchajcie, u nas zostanie. Dobrze, pięknie, dziękuję. No, teraz, słuchajcie, no wydoić ją, to jest tylko 10 KP, to jest tylko 10 KP, dobra, doimy ją, doimy ją, widzowie. Najwyżej to będzie najgłupsza decyzja w naszym życiu. Serio, to może być najgłupsza decyzja w naszym życiu, że ją zużyliśmy tą 50. No ale trudno. O, ciężki karabin szturmowy, tego też nie było, słuchajcie. Ewidentnie tego nie było, więc też fajnie. LOL, co to jest? Co to jest? To też jest z aktualizacji, no nie? Ale jazda. Ej, to jest sztos, to jest naprawdę, słuchajcie, gruba rzecz. Są tutaj poteczki, więc ja bym, słuchajcie, sobie je tutaj zgarnął. I czy tym się da tutaj jeździć jak do góry? Da się tym do góry jeździć. Ej, fajnie. Naprawdę, słuchajcie, to jest spoko. Dobra, mamy tego kolesia, więc dawajcie. Oj, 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 ja nie wiedziałem, że tym się tak ciężko, słuchajcie, strzela, powiem szczerze. Ale dobra, i tak go, słuchajcie, spróbujemy zrobić tego kolesia. Dobra, gdzie on tutaj jest? Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Gdzie ty jesteś? Hopie! Dobra, przewaga wysokości, żeby tutaj była, tylko że ja niestety go nie widzę. I to jest, słuchajcie, tutaj... A, widzę go jednak. Dobra, dobra, oberwał. Oberwał, oberwał, oberwał. Dobra, dawaj, idziemy na niego z shotguńcem. To może być dobra decyzja. Dobra, dobra. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. O, miał Chug Jugga i miał jeszcze to. O kurde, a ja lubię, słuchajcie, tą broń, ja bardzo ją lubię. No i teraz tak, zjedzmy sobie, słuchajcie, w ogóle banana, bo banan zawsze nam tutaj doda tego HP, będziemy mogli zabrać tego Chug Jugga, słuchajcie, na wynos, że tak powiem. Tylko że musimy zamiast czegoś, no zamiast tych potek, słuchajcie, kurde, te potki mogą mnie potem uratować, no nie? Ja lubię mieć dużo leczenia, więc ja bym chyba, powiem szczerze, wywalił czepiaka. No, wywaliłbym czepiaka i wziąłbym, słuchajcie, mimo wszystko to. Możecie to jakby to zhejtować, wiecie, ja nie jestem prograczem ani nic z tych rzeczy, prędzej jestem lamusiakiem, a tu jest drugi Chug Jug! No nie, no to powinienem wziąć chyba dwa, widzowie, no nie? Tak mi się wydaje. Kurde, bo to się nie stakuje. <laughs> O nie! Dwa Chug Juggi! Chyba żeby jednego wydoić, no ale <clears throat> mam 97 osłony i 93 życia. No to to bez sensu, słuchajcie. Tutaj jest całkiem spoko. Dobra, weźmy, słuchajcie, naszą tutaj naszą karotę i pojedziemy sobie, tylko zastanawiam się, słuchajcie, gdzie, no nie? Ja bym tutaj jakiegoś high grounda chyba poszukał. Zobaczmy, słuchajcie, strefkę. Strefka niestety, no nie jest w tym lodowym miejscu z nowej aktualizacji, ale i tak jest spoko. No to co, może właśnie na jakąś górę byśmy wjechali, bo teraz to się, słuchajcie, będę tylko zniżał. To bez sensu. On nie podjedzie pod to na pewno, co? No niestety nie, nie podjedzie. Dobra, to jedziemy tędy. Jedziemy, widzowie, tędy. Dawajcie, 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 dawajcie. O kurde, ale się nim ciężko porusza. Ej, tu jest grzybek jeszcze, to wiecie co? Żeby nie było.
Wezmę go, wezmę, słuchajcie, żeby te 3 HP, słuchajcie. Mi się zdarzyło na przykład grać z Wojanem, to jest mega ciekawe. I słuchajcie, mieliśmy na przykład 2 HP albo 1 HP, więc ewidentnie, słuchajcie, te 3 HP mogą ratować życie i to się po prostu przyda. Dobra, tu się zatrzymam na chwilę, zobaczę, co tutaj się, słuchajcie, takiego dzieje, czy tutaj jest w ogóle coś ciekawego. Worek na śmieci, no dobra, to to jest właśnie ten item, który chciałem. I słuchajcie, wbiłem tutaj nie żeby kampić, tylko żeby zobaczyć, czy ktoś tutaj, słuchajcie, będzie śmigał, bo wykrzywione wieże wiadomo, no nie? O kurde. O kurde, skąd, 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 słuchajcie, no to nie było spoko. Nie wiem, słuchajcie, niestety za bardzo skąd, więc trzeba uważać, albo po prostu stąd spadać! Let's go, jedziemy w takim razie w dół, dobra, dawaj. Wow, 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 jazdunia, oj, porażka, ty jesteś porażka. Dobra, 26 osób, słuchajcie, zostało. On tutaj nieźle zasuwa, podoba mi się to, tylko że straciliśmy high grounda, no nie, ale... Tam, słuchajcie, jest gigantyczny high ground, ten, widzicie, no nie? Tam bym poleciał, tylko czy to jest w strefce, słuchajcie, to jest w strefce, ewidentnie. No, można by tam wjechać, ale myślicie, że nikogo tam nie będzie? Może ktoś tam być, no nie? O, tu jest na przykład typo, słuchajcie, widzicie, widzicie, widzieliście typa? Był typo. Dobra, więc ja bym podjechał, słuchajcie, żeby tyrolką tam wjechać, żeby mieć właśnie przewagę nad tym kolesiem. Spróbujmy, słuchajcie, tego dokonać. 24 osoby zostały, ja mam 4 fragi, to nie jest dużo, ale też, no co kurde, jak na mnie, kiedy jestem super bambininio, to może nie jest, słuchajcie, aż tak tragicznie. Okej, tu samolot, słuchajcie, jest i czy ktoś próbował tym samolotem, słuchajcie, tutaj lecieć? Czy mi się tylko wydaje? Dobra, tutaj, słuchajcie, ktoś jakąś wyrwą poleciał, słyszałem. Dobra, i czy ten samolot leciał? Nie, on tutaj jest. Dobra, to niech sobie tutaj siedzi, ale ja tutaj widziałem kolesia, którego nagle, słuchajcie, znikąd nie ma. No nie? Daj, o, coś tam się klepie, słuchajcie, coś tam się klepie. Nie widzę ich, nie widzę, nie widzę, nie widzę. A dobra, widzę tam kolesia, widzę tam kolesia. Dobra. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Dobra, pam, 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 pam. Okej, tylko też wiecie, ja nie chcę za bardzo zdradzić swojej lokacji tak strasznie hardkorowo. Okej, on się tam ewidentnie klepie. Dawaj, no musimy go wypestkować. Ja cię kręcę, no. Ani razu nie mogę go trafić, rozumiecie to? Ej, to jest badaka straszna, co ja teraz odwalam. Dobra, tutaj, słuchajcie, widzę na dole gościa. Tylko że on się schował, słuchajcie, za tymi drzewkami, no nie? Tam gość jest rozklepany. O, jest, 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 dobra. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, okej. Dawaj, pum, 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 pum. Ajajaj, nie mam aż tyle ammo też, żeby się, słuchajcie, z nimi aż tak tłuc, no nie? Mógłbym sobie zejść tutaj ewentualnie niżej i tutaj się gdzieś chronić, ale no właśnie, on będzie też do mnie walił. Ja mam tutaj przewagę wysokości, mogę balonami też w razie co uciec. Dobra, okej, tutaj... Słyszę kroczki. Słyszę kroczki! Dobra, słuchajcie, czy my jesteśmy w stanie jakoś bezpiecznie w miarę tu zejść? Powinniśmy być w stanie. Dobra, i w takim razie lecę po moją furkę, słuchajcie, lecimy po moją furkę, bo ten high ground był spoko, ale mi... O, tu jest typo! Nie widziałem go wcześniej. Dobra.
Dawaj go. Dawaj, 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 dawaj. Nie mam za dużo ammo, słuchajcie, więc muszę uciekać, muszę uciekać, dobra. Przesprintuję sobie tutaj, okej, schowam się za drzewkiem. I to drzewko może mi troszeczkę tutaj pomóc. Dobra, gdzie jest ten koleś, słuchajcie? On tutaj był. On tutaj ewidentnie był. Dawaj go, dawaj go, dawaj, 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 dawaj. Nie mogę go. Ty! Nie ma go nagle. Zniknął! Wyparował! Wskoczył se tutaj! Ewidentnie. Oj, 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 dobra. Dobra. Dawaj go, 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 dawaj. No jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, dobra, dziękuję. Okej, za dużo to on mi nie. Oj, snajperka, a ja uwielbiam, słuchajcie, grać snajperką. No naprawdę, uwielbiam. I to, słuchajcie, teraz w takim razie jest przypał dla mnie, bo ja powinienem ją zabrać i pójść sobie na ten high ground, ewidentnie, zamiast tego pistoletu maszynowego. Ale jako że on jest nowy, to mimo wszystko chciałbym, słuchajcie, go móc wykorzystać, no nie? No bo po prostu jest nowy, po prostu to jest nowa rzecz, więc wiadomo, że trzeba z tego korzystać. Dobra, wbijamy się tam na high ground, słuchajcie, czy jednak może jeździmy sobie tym, no bo teraz to już powoli nam się kończy rozgrywka i dobrze by było, słuchajcie, szukać high groundów i potem rozwalać tych typków, ale ja też się zastanawiam nad jakąś apteczką. Jakby tutaj było jakieś leczenie, to byłbym naprawdę gigantycznie zadowolony, ale słuchajcie, na razie to tutaj leczenia nie widzę. Może być ewentualnie leczenie, słuchajcie, tutaj, o, w takich na przykład, no nie, dobra, dawaj, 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 tutaj ammo to zawsze się przyda właśnie do tego shotguna i tutaj może być właśnie jakieś leczonko. Dobra, zjem sobie jabłko, dobra, dawaj, dawaj i zjem sobie drugie jabłko, okej, mam fulla, więc w porządku, słuchajcie, to w takim razie jedziemy sobie dalej. To może wrócimy na ten high ground, tak myślę, no. Możemy wrócić, to jest genialna miejscowa. Pytanie, czy ktoś teraz, słuchajcie, tam siedzi? Pewnie nie. Mamy, słuchajcie, strefę, więc wszystko gra. Ej, naprawdę dobrze stoimy ze strefą i tak dalej. Tam jeszcze wyrwa była. No dobra, tak czy inaczej, wysiadamy tutaj i dawaj teraz jedziemy, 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 jedziemy. Mam więcej ammo, więc będę mógł próbować też pestkować tych ludzi w razie co, gdyby była taka potrzeba. No dobra, i gdzie oni są? Teraz ze snajperką. No wyobraźcie sobie sytuację, że teraz mam snajperkę. No przecież kurde, ale to by była jazda. Mógłbym, słuchajcie, tutaj siedzieć i po prostu ich pyk, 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 pyk próbować. Ale na razie, o, tam widzę, no i widzicie, no i no mogę próbować, no nie? Dobra, no tam go pestkować, ale ty, on nagle mi zniknął. Ja nawet nie wiem, gdzie on w tym momencie jest. Ja cię sunę. Dobra, czekamy na strefę po prostu, słuchajcie, bo ja chcę wiedzieć, gdzie będzie, słuchajcie, potem kolejna strefka, no nie? I wtedy będę mógł się dostosować, czy tutaj powinienem kampić, czy nie powinienem kampić. Mam zielonego skina, więc może jest mnie tutaj trochę mniej widać? Może? Minimalnie? To tak działa? Pewnie nie? No dobra, dawaj, gdzie oni są? Gdzie są tutaj jakieś typki do wyklikania? Bo ja bym ich tutaj poklikał, słuchajcie, no albo się skitrał, słuchajcie, gdzieś indziej, ale musimy poczekać na strefę. Ja bym serio poczekał tutaj na strefę. Dobra, zrobimy sobie inaczej, słuchajcie, zjedźmy sobie. Tutaj ładnie, pięknie. Weźmiemy sobie, słuchajcie, naszą furę i teraz bym poleciał tutaj, słuchajcie, tu bym poleciał, dobra, zobaczmy jeszcze, co tutaj, słuchajcie, leży. Tutaj jest ta snajperka, kurde, no korci strasznie, ale zostawię ją, słuchajcie, zostawię ją.
Pociśniemy sobie tutaj w tej wyrwie. 12 osób zostało, słuchajcie, więc to jest do zrobienia. To jest ewidentnie, słuchajcie, do zrobienia. Ale ci ludzie kampią, tak jak ja przed chwilą tam, wiecie, trochę się kitrałem, to ci ludzie pewnie też się tutaj cały czas kitrają, no nie? Dobra, jedziemy, szukamy, słuchajcie, 11 osób, no nie? Tutaj ewidentnie high ground jest bardzo, bardzo potrzebny, no. A ja robię totalną głupotę, po prostu jeżdżąc, wydając dźwięki, no nie? Wow, mocny Abera, naprawdę mocny, co tutaj wymyśliłeś, ale wjeżdżamy sobie tutaj. Dawaj na górę. Okej, bo znowu jesteśmy jakby u siebie. To jest nasza okolica, słuchajcie. To już jest nasze miejsce. I zostaje 10 osób, no nie? Dobra, ja tutaj sprawdzę, co są za rzeczy. Dobra, o, na pewno to bym wymienił, słuchajcie. Tutaj, słuchajcie, jest Chug Jug, no ale już 15 Chug Juga brać nie będę. No to jest totalnie bez sensu. Dobra, 9 osób i słuchajcie, teraz dowiemy się o strefie. Gdzie będzie strefa, słuchajcie? Gdzie będzie strefa? Dobra, okej. Czy strefa będzie tutaj? Nie, widzicie, już strefy tutaj nie będzie, więc szybko sprawdzam, dobra. Jedziemy, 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 słuchajcie. No tutaj high grounda w takim razie chyba w ogóle nie będzie i powinniśmy tak naprawdę się skitrać w którymś z tych baraków, coś mi się tak wydaje, bo strefa jest tylko tutaj. Dobra, no to jedziemy. Dawaj, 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 wjeżdżaj sobie tutaj, mordo. Mamy tutaj strefę, tutaj mała górka. Nie, nigdzie nie jest wysoko, słuchajcie, nigdzie, nigdzie. Dobra, to dawajcie, kogoś tutaj może znajdziemy. Może by udało się kogoś rozjechać. Ja zawsze lubiłem rozjeżdżać tych ludzików. Dobra, okej, tutaj też. O, nie, dobra, oni się tam klepią, to ja sobie wjadę tutaj na przykład. Tu jest ciuteczkę wyżej, ale też, słuchajcie, mało, mało wysoko. Oj, zdecydowanie mało wysoko. Dobra. Dawaj, czy ja mogę jeszcze wyżej podjechać? Nie, bo tu już po prostu nie ma strefy, słuchajcie. Dobra, jest typo, jest typo, jest typo, jest typo, jest typo, jest typo. Dobra, okej, czekaj, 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 czekaj. Czy ja nie słyszałem kogoś za sobą? Chyba nie. Dobra, no to jedziemy, słuchajcie, do niego. Jedziemy do tego typa. No skoro 9 osób, to słuchajcie, musimy się tutaj postarać, no nie? Dawaj, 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 dawaj. On gdzieś tu będzie. A, tu jest koleś, widzicie? Dobra, ja nie chcę, słuchajcie, go speszyć. Ja bym właśnie tutaj podszedł tak, żeby on był blisko mnie. I słuchajcie, wtedy bym go wyczaił, ale on się tutaj chyba skitrał, czy mi się tylko wydawało? Czy on, słuchajcie, wszedł tutaj do środka? Pokaż to, pokaż to. Nie, ty! On mi zniknął totalnie! O kurde, ale faza. A ja... O, dobra, leci, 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 leci. Dobra, czekaj, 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 żeby on mnie nie widział. Dobra, widzi mnie już. Dobra, dobra, trzeba, słuchajcie, go zaorać i tyle. No, dawajcie, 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 podchodzimy do niego w takim razie. Tu jest jeszcze snajper, tu jest... Czy to jest ten sam? Nie wiem, czy to jest ten sam, słuchajcie, ale dawaj tym pistoletem maszynowym spróbujemy, bo to jest nowa rzecz, no nie? Nie!